Tak, to krzesło było niezwykłe. Co? Nie słyszeliście o tym krześle? To posłuchajcie. Otóż pewien stolarz zrobił na zamówienie komplet krzeseł. Gdy klient przyszedł po odbiór mebli, okazało się, że o jedno krzesło jest za dużo. Wobec tego to zbywające zostało u stolarza. Była sobota. Stolarz miał już zamykać swój warsztat, gdy zjawił się nowy gość. Był ubrany w zwyczajny garnitur, taki popielaty, miał też zwykłe, czarne buty, tylko na głowie jakiś dziwny kapelusz czy czapkę z gazety. Wiecie, taki pieróg z gazety, w jaki się czasem dzieci ubierają, gdy się bawią w wojsko. Stolarz, który od czasu, gdy zobaczył gadającą krowę, niczemu się nie dziwił, przywitał grzecznie gościa i spytał.
Witam, w czym mogę służyć?
Mogę się u pana zatrzymać, bo mnie dzieci gonią, bo mam dziwną czapkę na głowie.
Proszę siadać.
Dziękuję. O, dzieci już sobie poszły, nie mam panu jak się odwdzięczyć, ale kto na tym krześle usiądzie, będzie mówił tylko prawdę.
Stolarz wkrótce potem zamknął warsztat i z krzesłem powędrował do domu. Postawił je w pokoju, a sam poszedł do kuchni, by porozmawiać z żoną.
Dzień dobry, mężu.
Witaj, droga żono.
Jak było w pracy?
Było jakoś.
A co ciekawego robiłeś?
Stukałem sobie.
To świetnie!
Dlaczego nie ma obiadu?
O, a to ciekawa historia, mój drogi. Widzisz, szłam sobie do sklepu, no nie, no tego za rogiem. I tam patrzę, cały sklep płonie. No to wzięłam wiadra z wodą i gaszę ten pożar. Cały dzień mi to zajęło.
Jaka ty dzielna. To dlaczego nie ma tego obiadu?
Byłam u przyjaciółki, piłam kawę. Poza tym nie jestem jakąś kurą domową, żeby cały dzień ci obiad gotować. Chłopie, no bez przesady.
Oj, ty wredna babo. Posłuchaj, to krzesło jest magiczne, kto na nim usiądzie, mówi tylko.
Co? Co mówi? O nie! Takie krzesło nie będzie stało w moim domu! W tej chwili idziemy je wyrzucić. Już!
Ulicą przechodził wtedy pewien skąpiec.
O, krzesło!
Na drugi dzień rano zjawił się u niego sąsiad.
Dobry?
Dobre.
Pani Dominiko, sprawa jest. Pani wie, bieda w kraju panuje. Ja nie mam pieniędzy. Na bułki, na chleb, na buty mnie nie stać. Ma pani trochę pożyczyć?
Tak, tam są, weź sobie.
Naprawdę mogę? Dziękuję. Dziękuję.
Będziemy bogaci!
Co ja zrobiłem? To pewnie przez to krzesło.
Nie zwlekając ani chwili, chwycił je i pobiegł do swego bogatego znajomego, by mu sprzedać ten nabytek, bo skąpiec nie potrafił się rozstać z żadną rzeczą bez zapłaty. Znajomy krzesło kupił, po czym dla wypróbowania usiadł na nim.
Co tam?
No, nieźle, nieźle, a tak poza tym to siedzę naprzeciwko najgorszego i najobrzydliwszego skąpca na świecie. I marzę o tym, aby w końcu sobie poszedł.
Już więcej do ciebie nie przyjdę.
Czemu ja to powiedziałam? To pewnie przez to krzesło. Lepiej wyniosę je na strych.
Kim ty jesteś?
Witam pana bardzo serdecznie.
A witam, witam.
Wie pan, ja tu jestem pomocnikiem kominiarza, czyszczę panu komin. Taki brudny, że chyba rok nie czyszczony. Takie sadze, że ciężko nie.
Pewnie pan zmęczony jest.
No pewnie.
Połóż się sobie, chłopie.
A dziękuję, dziękuję.
No proszę. Masz chęć może na ciasteczko?
Aha, nie, smacznego.
A to jest. A więc musi to być pewnie ciężka praca, co?
Co chłopie, jaka praca, jakie tam twoje rzeczy karane. Taki hajs jak to sprzedałbym.
Że co?
Przeszkodziłeś mi, chłopie, normalnie.
Ach ty łotrze!
Krzesło, spadając, runęło na przejeżdżającą ulicą ciężarówkę. Kierowca wprawdzie usłyszał jakiś hałas, ale jechał dalej. Zatrzymał się dopiero na przedmieściu. Wszedł do magazynu i razem z pomocnikiem załadował na wóz doniczki z kwiatami. Krzesła na swoim wozie nie zauważył. Zawiózł kwiaty do miasteczka, gdzie miało się odbyć wesele burmistrza.
To jak, droga żono, jesteś ze mną szczęśliwa?
Oczywiście. A się zmęczyłam.
Ja też. To jak? Jesteś ze mną szczęśliwa czy nie?
Nie. Człowieku, popatrz ty na siebie, jak ty wyglądasz. Skąd ty wziąłeś ten garnitur ze śmietnika? Co to za chustka, firanka? Człowieku, ja jestem tu tylko dla pieniędzy. Dlaczego ja to powiedziałam? Przecież on był taki bogaty.
A krzesło? Krzesło przeniesiono do sali ratuszowej i postawiono za stołem prezydialnym. Pewnego dnia miał tu przyjechać bardzo sławny pisarz, który odznaczył się dzielnością na wojnie i miał opowiedzieć mieszkańcom miasteczka o swoich wojennych przygodach.
Spocznij! Ludzie kochani, dzielnym trzeba być. Było to na wojnie. Siedziałem w okopie. Chłop przy chłopie. Wyglądam, a tam 40 żołnierzy. Prosto na nas. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Tamci się schowali, tchórze tacy. Po co ich brać na wojnę? Więc wyskakuję i zaczynam strzelać. Tra ta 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 ta. Wyglądam, trupy. Sam se dałem radę. A tamtych tchórzy już nigdy nie widziałem. A teraz, ludzie kochani, zadawajcie mi pytania. Każdy po kolei, dla każdego znajdę czas. Numery potem.
Jak było na froncie?
Co? Kobieto, na jakim froncie? Jak ja tam za rogiem pralnię prowadziłem. Nawet twoje śmierdzące brudy prałem. Nie śmiej się, bo twoje też i twoje. A twoje to już całkiem nawet się dotknąć ich nie dało. Ja ci mówię. Byłem na wojnie, byłem! Byłem! Byłem!
I tak krzesło zostało w sali ratuszowej. Stało nieużywane przez kilka tygodni. Dopiero gdy otrzymano fundusze na nowe umeblowanie, krzesło wraz z innymi starymi meblami zostało wystawione na licytację. Kupił je pan Lipka, który miał stragan na rynku. Pan Lipka sprzedawał prawdziwy balsam na wszelkie bóle. Balsam pana Lipki to była taka maść, która dość dziwnie pachniała. Niektórzy ludzie kupowali ów balsam, wierząc, że można nim wyleczyć wszelkie dolegliwości, a pan Lipka umiał zachwalać swój towar.
Ludzie, ludzie, cuda w tej budzie, zapraszam wszystkich, taka się okazja już nie zdarzy. Piotrek kupił i o jak cudnie gra, zapraszam.
A ja pójdę znów na wojnę, pójdę!
Co do pani? Proszę bardzo. O, jakie zmarszczki.
Ojej, dziękuję bardzo, dziękuję.
Co pani? Tak, na pewno. Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Znajdź się pani męża. Dzień dobry.
Chłopie! Słuchaj, bo ja się wczoraj tańczyłam. O. I walnęłam kolanem o drzwi!
O, to impreza była.
Normalnie tak mi spucho pokazałabym, ale kobiecie to nie wypada. Także ja cię proszę, daj mi ten balsam, bo jak mi kolana potują, to co wtedy?
Proszę pani, przecież to jest masło z perfumami zmieszane, o nawet jakaś mucha tu pływa. Co pani oczekuje?
Co? Oszukałeś!
Nie pójdę na wojnę!
Nikt nie wie, co się stało z krzesłem. Najprawdopodobniej ktoś je wziął, a może zniszczono je jak stragan. Nie wiadomo. W każdym razie radzę wam uważać, na czym siedzicie, bo jak się wam trafi cudowne krzesło, to co wtedy?
Aktorzy się Państwu teraz przedstawią.
Narrator Aniela Wójtowicz.
Żona pana burmistrza Michalina Czechowska.
Bogaty znajomy i urzędnik Olaf Lubik.
Złodziej. Pisarz, żołnierz Beata Tur.
Skąpiec Dominika Hamega.
Duży, silny człowiek Kamila Żygowska. Stolarzowa i babuleńka Milena Grabowska.
Świadkowa Klaudia Murek.
Biedny sąsiad i pan Lipka Maria Radziejewska.
Świadek Weronika Hamega.
Burmistrz Daniel Pisarz.
Dziwny człowiek Szymon Budziszewski.
Ale z nas aktorzy! Bardzo dziękujemy. Klasa trzecia jeszcze zostaje. Bardzo dziękujemy klasie trzeciej. Proszę Państwa, zasadnicze pytanie, na które odpowiadała ta sztuka.
Autografy
Jakie pytanie? Na jakie pytanie ta sztuka odpowiadała?
Nie każdy kłamie.
Dlaczego kłamiemy?
Dlaczego kłamiemy? Jakie jeszcze? Można kłamać? Nie! Można, bo to się wyda. Bardzo dziękujemy za uwagę. Dziękujemy bardzo. Kłamstwo ma krótkie nogi bardzo.